Hejka, witam Was w kolejnym vlogu. Wczoraj był dzień pełen wrażeń i dzisiaj jest kolejny dzień pełen wrażeń, bo jadę na wycieczkę z Hyunu. Jedziemy nad wyspę, która znajduje się na rzece i jest tam bardzo ładna natura i multum oczywiście jakichś super mega wypasionych kawiarni, więc zobaczymy. Przybyłam na miejsce, skąd wyruszymy na naszą wyspę i spotkałam się z kocurem.
A, jestem kocurem.
<laughs> Taką fajną kiedyś znaleźliśmy koszulkę w Polsce i Hyunu ją bardzo lubi. <laughs> Kocur. <laughs> Jesteśmy już na wyspie, chociaż nie wygląda jeszcze jak wyspa, ale później wam pokażę wodę. Generalnie przypomina mi to Sosnowiec z jakiegoś powodu. Mieszkałam w Sosnowcu przez wiele lat i Sosnowiec jest taki dosyć zarośnięty. Idziemy teraz do kawiarni i się zrelaksujemy. Idziemy do bardzo drogiej kawiarni, bo to jest taka miejscówka, że tylko super wypasione, mega drogie kawiarnie są, ale będzie bardzo ładnie z widokiem na rzekę. I serio, tutaj jest wszystko na maksa zarośnięte. <laughs> Patrzcie na to. Nie wiem, kto chciałby usiąść na takiej ławeczce zarośniętej. <laughs> Zaraz by tutaj się kleszcze zlazły i inne świństwa. <laughs> Jest to teren, który jest chroniony. Nie można tutaj łowić ryb, pływać, nie można wyrzucać śmieci. Hyunu, co to jest chisa? Bo ja nie rozumiem. Cooking? A, nie można gotować. To jakieś takie dziwne słowo zaawansowane. I nie można ogólnie zanieczyszczać tego terenu. Patrzcie, tutaj już widać kawałki rozlewisk, ale to są tylko takie poboczne rozlewiska, nie główna rzeka. Bardzo dużo aut po drodze do kawiarni. Wychodzi na to, że jak zwykle jesteśmy jednymi z bardzo rzadkich przechodniów, którzy pokazują się w takich miejscach, bo w Korei no, transport publiczny na jakichś takich wioskach nie jest najlepszy, więc po prostu wszyscy poruszają się autami. No a my ciśniemy komunikacją miejską i jakoś tu dotarliśmy, trochę więcej wysiłku, ale się udało. No ale patrzcie, mnóstwo aut, a nie ma tak, żeby ludzie sobie chodzili. Idźmy do środka, żeby zamówić jedzonko i przyglądamy się deserom.
Oh, this looks fun too.
Mm-hmm.
Pycha.
무화과.
O, figa, dobra, to figa jest z figą. Koreańczycy ostatnio bardzo lubią kombinację takiego croissanta z bitą śmietaną i truskawkami. Ciacho Earl Grey. Ostatnio w Korei różne rzeczy Earl Grey są bardzo popularne.
Wait. Ah, this is
Yep. Patrzcie, jak fajnie tam ten widok prześwituje. Ładnie. Kelner. A ja go szpieguję. Może jak dobrze dowiezie, to mu dam tipa. Dam mu ten, nie pamiętam, jak to jest po polsku. Jem ciasto.
Yes.
To piękne miejsce tutaj, które mnie otacza i to wszystko, co widzicie za mną, jest około pół godziny od Seulu. Jest to naprawdę blisko. Jest to przepiękne miejsce, zupełnie otoczone naturą. Można trochę uciec od tego miejskiego zgiełku. W pobliżu tej kawiarni znaleźliśmy jakieś stare drzewo, 400 lat. Wygląda ono tak. Właśnie się tak zastanawiałam, kurczę, jakie to jest drzewo niesamowite, takie ogromne, potężne. To jest tak zwane inhengnamu, które ma bardzo śmierdzące owoce, ale te owoce są bardzo zdrowe. Hyunu próbuje nawiązać więź z drzewem. Przytul drzewo. Oh, now you can get its energy. This huge tree that has been here for 400 years.
Maybe almost 500 years.
Oh, yeah. It's beautiful. Bardzo ładne drzewo. A tutaj są pesteczki z tych owoców, o których wam mówiłam. O kurczę, jak pięknie. Wow. Ale jest mocny prąd, wiatr mocno wieje. Jutro będzie, albo dzisiaj nawet będzie padać, więc wiatr się wzmaga. Już stąd zmiatamy i ruszamy do kolejnego punktu, który chcemy odwiedzić na tej wyspie, ale zanim przejdziemy do następnego punktu, to muszę trochę ponarzekać, ponieważ Plastikowe kubki. Plastikowe kubki. Wiecie, ile tutaj się śmieci produkuje? Właśnie nadal istnieje taki problem w kawiarniach koreańskich, że kurczę, bardzo dużo kawiarni sobie nie zdaje, jakby w ogóle ignoruje ilość śmieci, którą produkuje, no i nie używają normalnych kubków, tylko takie jednorazowe, więc Ale tak poza tym to bardzo ładne miejsce. Gdyby nie te kubki, to byłoby idealnie. Powiem wam, że czuję się, jakby to było lato w Polsce, przez to jak urządzona jest ta kawiarnia w takim troszkę europejskim stylu z tą muzyczką. I no pogoda, temperatura jest teraz jak w polskie lato. Ale te lato za dawnych czasów, kiedy jeszcze nie było tak maksymalnie gorąco, więc trochę tak ciekawie, nostalgicznie się poczułam. Do tutejszego lasu. <laughs> Patrzcie, jak ładnie tutaj jest. Kurczę, no i to jest tylko pół godziny z Seulu, ja chcę tu mieszkać. Ja chcę tu mieszkać, a on mówi daleko od Seulu, co to ma być? <laughs> Nie, bo wiecie, dla Hyunu, który mieszka w Seulu, pół godziny to jest trochę już daleko i w dodatku tutaj jedzie tylko jedna linia metra, która nie jeździ za często, więc to już jest trochę ciężej. <laughs> No ja jestem, kurczę, z małej wioski w Polsce, więc dla mnie w ogóle to, że jest jakakolwiek komunikacja, to już jest wygryw na wielką skalę. <laughs> No, ale mam nadzieję, że kiedyś się uda mi znaleźć jakąś miejscówkę bardziej stałą, która nie jest w samym środku Seulu, żeby mieć właśnie taki fajny kontakt z naturą. Ale no nic, póki co to mogę po prostu tutaj często przyjeżdżać, bo to jest tak bliziutko od mojego akademika. I chodzimy sobie po okolicy, bardzo stare tutaj są zabudowania. Jaki stary budynek. Z jakiejś takiej starej cegły totalnie. Co to jest w ogóle? Jesteśmy w restauracji. Uuu, ale mamy tutaj golden hour. Zaraz zjemy rybkę, która jest takim regionalnym jedzeniem tutaj. I Hyunu bardzo chciał tutaj przyjść, więc przetestujemy, jak smakuje regionalne jedzonko. I mamy też bardzo ładny widok. Mamy taki widok z dwoma ajośmi w tle. <laughs> A tutaj jest ta rybka. To jest ta ryba, prawda?
Tak.
Ciekawe, jak się nazywa po polsku. Tutaj dostaliśmy już banczany. <gasps>
No.
O nie, to jest bundegi. Ja nie myślałam, że dadzą nam robaki jako banchan. Pierwszy raz widzę robaki jako banchan. Umieram. Umieram w środku. O, już kiedyś jadłam bundegi i to nie było dobre. Ja nie wiem, czy mogę jeść, jak są robaki przede mną.
Daliśmy rybkę i tutaj jest jakiś specjalny sposób jedzenia tej ryby. I ono teraz rozkminia, jak to robić, ja będę za nim podążać. Mamy najpierw warzywka, głównie kapusta, taki ryżowy puder. I do tego, co to jest?
참기름,
A, olej sezamowy. Tutaj mamy, co to jest?
초장, 초고추장,
Chojang pasta z papryki ostrej.
bean powder.
Tak. I to co mieszamy? Mieszasz? Mieszamy. Tak, bierzemy.
It says I can mix together,
A, że można tak zmieszać razem.
but I will just add this one and
O. Smakuje jak łosoś?
tak.
Bo ja znalazłam, że podobno ta ryba to jest jakaś rodzina łososiowatych, więc no ciekawe byłam, jak smakuje. Teraz moja kolej, ja spróbuję. Byłam się tak w ogóle, to jest puder z fasoli.
Smakuje ci?
Smakuje mi, ale nie smakuje to dla mnie jak łosoś. Ma bardzo silny aromat rzeki, ale jest dobre. Jest to takie masełkowe, no nie wiem, tak rozpuszcza się jakby w ustach to mięsko. No i żeby trochę pozbyć się tego aromatu rzeki, dodałam sobie czosnku do środka i jest teraz pycha. Jedliśmy kolację i idziemy jeszcze podziwiać trochę widoków wieczornych na góry i rzekę. Jest to tak piękny widok. Teraz już się woda trochę uspokoiła i tak fajnie odbijają się góry w wodzie. Myślę, że jak wrócę do domu, to sobie namaluję ten widok. Wygląda przepięknie. Jest to inspirująca natura. Oh, there was some fish! Rybsko! Ale się schowało. Dzisiaj sytuacja prezentuje się tak. Jest bardzo deszczowo. Musimy jakoś dotrzeć do Seulu z powrotem. Nadjeżdża tam bardzo śmieszny busik i się zastanawiamy, czy to jest nasz. Wygląda jak bus turystyczny jakiś. <laughs> Ale cute. <laughs> Jak z drewna. W sumie jest z drewna. Zobaczymy, dokąd nas zawiezie ten magiczny autobus. Jesteśmy już w Seulu, w kawiarni. Relaksujemy się po wycieczce, bo nas trochę deszcz wymęczył.
더 필요하시면 따로 말씀해 주세요.